Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy miłośnicy Star Trekowych komiksów, którzy przemierzają tą galaktykę i nieustannie odkrywają wiele jeszcze bardzo ciekawych komiksów o Star Treku z uniwersum Star Treka nie ukazało się jeszcze na polskim rynku, ale jest coraz lepiej. I w dniu dzisiejszym mam dla Was komiks, który każdy miłośnik Star Treka, zwłaszcza oryginalnej serii T O S, powinien mieć w swojej komiksowej bibliotece. A mowa tutaj o komiksie pod tytułem Miasto na skraju wieczności według Harlana Ellisona. Dlaczego jednak akurat ten komiks mieszczący się na stu czterdziestu czterech stronach jest aż tak wyjątkowy? Jest ku temu oczywiście kilka powodów, ale jednym z podstawowych jest scenariusz napisany przez Harlana Ellisona, który miał być wykorzystany do dwudziestego ósmego odcinka oryginalnej serii Star Treka pod tytułem Naprawić przeszłość. Był to odcinek serialu, który został wyemitowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, natomiast scenariusz Harlana został doceniony przez całą amerykańską gildię scenarzystów. Opowieść ta była na tyle ambitna i angażująca, że po dziś dzień odcinek ten z oryginalnej serii uznaje się za jeden z najlepszych odcinków Star Trekowych. Pomimo tego, że to, co zobaczycie w serialu w dwudziestym ósmym odcinku, wcale nie jest dokładnym odzwierciedleniem scenariuszu Harlana. Średnio na utworzenie jednego odcinka oryginalnej serii szło około dwustu tysięcy dolarów. W obecnych czasach może się to wydawać bardzo mało, biorąc pod uwagę, ile teraz wydaje się średnio na seriale, ale wtedy było to bardzo dużo. Oryginalny scenariusz Harlana zakładał, że trzeba będzie wykorzystać znacznie, znacznie więcej scenografii i więcej pieniędzy przeznaczyć ogólnie na wszystko, włącznie z jedną z najważniejszych postaci w całym odcinku, główną aktorkę, która będzie odgrywać bardzo ważną żeńską postać. Ostatecznie to, co zobaczycie w odcinku serialu, kosztowało około dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, a z tego, co mówił Gene Roddenberry, mogło kosztować nawet dodatkowe dwieście tysięcy dolarów więcej, pod warunkiem oczywiście, że reżyser nie ograniczałby się ze scenografią i odzwierciedleniem oryginalnego scenariusza w serialu. Ostatecznie wyszło tak, że zasłaniając się kosztami, niestety nigdy nie pokazano tego oryginalnego scenariusza w serialu, ale nic straconego, ponieważ istnieją komiksy i właśnie w komiksie Miasto na skraju wieczności mamy okazję przeczytać oryginalny scenariusz tego odcinka, który, powiem Wam, jest zupełnie inny niż to, co zobaczycie w dwudziestym ósmym odcinku serialu telewizyjnego. Okej, może nie zupełnie inny, ponieważ sama podstawa historii jest taka sama, ale jednak kiedy zaczynamy czytać komiks, kiedy porównamy sobie to do odcinku serialu, widzimy, w jak wielu elementach ten scenariusz się rozbiega i jak wiele elementów zostało przechylonych, jeżeli chodzi o wagę wydarzenia, w zupełnie inne miejsca albo na zupełnie inne postacie.
Oczywiście, że specjalnie do dzisiejszego nagrania powtórzyłam sobie seans tego odcinka, aby być na świeżo i na bieżąco. Ja oglądałam oczywiście oryginalną serię przynajmniej z dwa razy, ale mimo wszystko pewne rzeczy, wiadomo, umykają. A na świeżo jestem w stanie w stu procentach powiedzieć, co zostało zmienione i co zostało zmodyfikowane oraz obcięte ze względu na budżet. Sam początek komiksu, jak i odcinka telewizyjnego zaczynają się dość podobnie. Jeden z członków załogi ucieka ze statku w pewnych okolicznościach, aby trafić na tajemniczą planetę, na której znajduje się brama czasowa. W przypadku serialu telewizyjnego jest to doktor McCoy, natomiast w przypadku komiksu jest to jeden z członków załogi, który nie grzeszy niestety poprawnym zachowaniem, jeżeli chodzi o członka Enterprise. I w tym miejscu pojawia się już pierwsza rozbieżność, ponieważ scenariusz Harlana zakładał, że ta opowieść będzie poruszała wiele wątków, nie tylko i wyłącznie awanturniczą przygodę, podczas której główni bohaterowie będą próbowali zapobiec wydarzeniom, które zmienią bieg historii, ale też będzie poruszał różne wątki dotyczące handlowania nielegalnymi substancjami, co było bardzo ważne w dalszym kontekście odcinka, kiedy to nasi bohaterowie przenoszą się do lat trzydziestych, a także poruszania wątków rasizmu oraz wybiegania bardzo mocno w przeszłość z ideami. Zarówno w serialu, jak i w komiksie jeden z członków załogi wbiega w tą bramę czasową i niestety w konsekwencji całkowicie zmienia historię ludzkości. W ułamku sekundy znika Enterprise, znika załoga Enterprise'a i nasi główni bohaterowie stoją przed bardzo trudnym zadaniem, przed odwróceniem biegu historii tak, aby wszystko wróciło na swoje miejsce i wszystko się naprawiło. W serialu tego w ogóle nie ma, ponieważ nie było na to budżetu, ale w komiksie mamy scenę, podczas której nasi bohaterowie na chwilę wracają na Enterprise slash inny zupełnie statek, ponieważ jest to teraz statek rebeliantów. Mają okazję na własne oczy zobaczyć, jaka będzie konsekwencja zmiany tej historii, dlatego tak bardzo są zdeterminowani, aby ją poprawić. W konsekwencji zarówno Kirk, jak i Spock wskakują w wir czasowy, aby wszystko naprawić i trafiają do Ameryki lat trzydziestych. Ponownie wybór tego miejsca w historii Ameryki, czyli lat trzydziestych, jest całkowicie nieprzypadkowy, jeżeli chodzi o Harlana. Jest to bezpośrednio związane z czasem prohibicji trwającym w tamtym czasie, a także dużymi zmianami w społeczeństwie, które nie akceptowało ludzi pochodzących z innej rasy, przez co na przykład taki Spock ma zdecydowanie w tych czasach pod górkę i niemal z miejsca stwierdza, że ludzkość to barbarzyńcy. Tak samo w serialu nacisk emocjonalny jest tylko i wyłącznie na jedną stronę, czyli na Kirka i jego dylemat, który będzie musiał wkrótce rozwiązać, podczas gdy Spock jest jedynie osobą, która wspiera swojego kapitana. Tymczasem w komiksie mamy okazję zobaczyć, że Spock jest postacią znacznie bardziej aktywną, musi podjąć jedną z najtrudniejszych decyzji w całej tej opowieści. Kiedy wreszcie będziecie mieli okazję porównać zarówno komiks, jak i odcinek serialu, zobaczycie, jak różnie pojawia się nacisk na emocje, na pewne akcenty, na pewne sytuacje oraz na pewne wątki, które z zupełnie różnym natężeniem pojawiają się zarówno w serialu, jak i w komiksie.
Jeżeli miałbym wybrać, co jest lepsze, czy odcinek serialu, czy komiks, byłoby to bardzo trudne, ponieważ uważam, że obydwa te scenariusze, zarówno ten zmieniony, jak i ten niezmieniony, mają swoją wartość. Mam wrażenie, że Gene Roddenberry wyciągnął z tego scenariusza to, co najważniejsze i pokazał dokładnie to, co chciał przekazać Harlan w swoim scenariuszu w formie serialowej, w nie zdecydowanie bardziej okrojonej formie, która nie wymagała wydawania tylu pieniędzy, ale wciąż clue historii zostało zachowane. Natomiast w przypadku komiksu mamy zdecydowanie bardziej rozbudowane wątki, ta historia jest nieco dłuższa, ale też nacisk na pewne wydarzenia oraz na pewne decyzje jest w nieco innych miejscach niż na końcu odcinku serialu telewizyjnego. Jedno jest pewne, jest to jeden z tych komiksów Star Trekowych, o których można dyskutować bardzo długo. Gdybym jeszcze chciała rozwinąć się, zdradzając Wam fabułę odcinka, pewnie spędzilibyśmy tutaj przynajmniej godziny dyskutując, jakie są drobne różnice i co na co wpływa, więc podaruję to sobie i pozwolę Wam zdecydować, co jest lepsze, odcinek serialu czy komiks. To, co jest absolutnie fascynujące w tym komiksie i myślę, że zasługuje na spore wyróżnienie, to fakt, że ten komiks był rysowany ręcznie. Wszystko w stu procentach zostało wykonane ręcznie przez twórcę, wszystkie rysunki zostały narysowane ręcznie i namalowane farbami przez samego autora rysunków. To jest doprawdy niesamowity ogrom pracy, bo w przypadku pracy z komputerem za każdym razem możecie coś poprawić, ale jeżeli rysujecie coś takiego, to te poprawki mogą być wprowadzane tylko i wyłącznie do pewnego momentu, ale wszystko musi być w stu procentach wcześniej zaplanowane i wszystko musi być rozrysowane tak, aby nie popełnić błędów, ponieważ te błędy będą twórcę kosztować namalowanie całej strony od nowa. I chociaż miejscami mogłabym zarzucić rysownikowi, że troszeczkę nie trafił z anatomią, miejscami te postacie są rozrysowane bardzo dziwnie, to jednak jestem pod głębokim wrażeniem, jak komiks ten wygląda. Jest on niesamowicie malarski, bardzo piękny, wspaniale są połączone tutaj kolory, a te elementy, których nie można było pokazać w serialu ze względu na budżet, tutaj wybrzmiewają i wyglądają bardzo pięknie na każdym kadrze. I w tym momencie zauważyłam, że mam złotą farbę na rękach, ponieważ maluję w międzyczasie koronę i zapomniałam zmyć farby akrylowej, więc jeżeli moje ręce będą się lśnić, to przepraszam. <laughs> Maluję w międzyczasie. Dokładnie tak jak twórca tego komiksu. A na sam koniec pozostał nam już przegląd wydania od Egmontu, które tutaj jest takie standardowe dla wydań komiksów Star Trekowych w Polsce, czyli mamy tekturową, polaminowaną okładkę ze skrzydełkami. Z przodu znajdziecie informacje na temat innych komiksów, które są jeszcze z serii Star Trek do zakupienia. Natomiast na tylnym skrzydełku znajdziecie takie bardzo krótkie recenzje tego komiksu z różnych stron internetowych zajmujących się recenzowaniem komiksów i wszystkie są pozytywne. Jeżeli chodzi o dodatki w tym komiksie, są one bardzo ciekawe. Począwszy od wstępu napisanego przez Harlana Ellisona, w którym przybliża nam on pomysł oraz cały zamysł artystyczny kryjący się za tym scenariuszem, aż po dodatki na końcu, które zdecydowanie polecam Wam przeczytać po zakończeniu całego komiksu. Wiem, że niektórzy od razu sięgają do końcówki i czytają te dodatkowe informacje, ale w tym przypadku zdecydowanie polecam Wam to zrobić na samym końcu, ponieważ znajduje się tutaj kilka bardzo istotnych informacji. Jest to bowiem kilka stron adnotacji samego artysty, który zdradza nam pewne easter eggi i tajemnice kryjące się w komiksie, jak choćby nawet informacje, że połowa z bohaterów tego komiksu to jego znajomi i przyjaciele, których twarze umieścił wewnątrz tej publikacji. Dodatkowo znajduje się tutaj bardzo dużo easter eggów dotyczących samego Star Treka oraz wielu innych odcinków, z których zaczerpnął twórca na przykład koncepcję na to, jak powinny wyglądać kadry. Dlatego też zdecydowanie polecam Wam tą lekturę na samym końcu, żeby nie zepsuć sobie przyjemności z czytania samego komiksu. Oczywiście na samym końcu znajdują się też dodatkowe okładki, które zdobiły wydania zeszytowe w wydaniu amerykańskim tego komiksu, podczas gdy my, jak to zwykle u nas, mamy okazję przeczytać całą historię w jednym tomie. Jak to w dobrej opowieści bywa, jest i posłowie, jednostronicowe posłowie napisane przez samego Harlana Ellisona, który ponownie komentuje stworzenie tego niezwykłego scenariusza. I to by było wszystko ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta prezentacja, ta recenzja komiksu się Wam podobała. Ja jestem absolutnie zachwycona. Uważam, że jest to jeden z najlepszych komiksów o Star Treku, z uniwersum Star Treka, który ukazał się na polskim rynku. Zdecydowanie powinniście go mieć, jeżeli jesteście fanami Star Treka, ale oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja opinia, a najważniejsze pytanie kieruję do Was. Co Wy myślicie na temat tego komiksu? Czy Wam podobał się komiks Miasto na skraju wieczności? Czy być może zdecydowanie preferujecie odcinek serialu? A być może Wy macie jakiś inny odcinek, któremu dalibyście tytuł najlepszego odcinka Star Trekowego. Komentarze są Wasze, natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za ten wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeżeli tak, to zostawcie lajka, suba, dzwoneczek, udostępnijcie to wideo. Mam nadzieję, że spotkamy się ponownie w galaktyce komiksów już za tydzień. Ale pamiętajcie, że zanim spotkamy się ponownie, przeczytajcie sobie coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i pa pa!